Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i kolejny giveaway dla was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie skina, którego wydropimy, widzowie, z nowych eventowych skrzyneczek, bo tak jak widzicie na załączonym obrazku, nowy event na G cztery wystartował, Galactic Fusion, Galactic Fusion, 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 jak kto woli. No i oczywiście mamy, widzowie, tryby i mamy jeden, mm, mamy bitwę. Mamy w ogóle, zobaczcie to, mamy dwa jakby, mamy jeden nowy tryb booster i tutaj możemy sobie wrzucić skina i jakby macie tutaj wszystko, mm, wszystko wytłumaczone. Wrzucamy sobie tutaj skina, klikamy sobie boost i możemy sobie go wymienić. Aha, no tak, muszę mieć, muszę mieć żetony, przepraszam. E, patrzcie, już wam to pokazuję. Najpierw otworzymy sobie skrzyneczki, te najdroższe, żeby uzbierać jak najwięcej żetonów, jedna trzydzieści trzy złote. No i oczywiście eventowe skrzyneczki kocham otwierać, ponieważ można bardzo szybko i w bardzo łatwy sposób nazbierać sobie jak najwięcej tych punkcików, bo za każdą otworzoną skrzynkę dostaniecie punkcików sto, a nie, że musicie jakby otwierać, aż wylecą wam te punkty, bo tutaj zawsze wam lecą. No mimo to ze skrzynki jak na razie średnio, chociaż tutaj fajnie sto dwadzieścia pięć złotych proficiku. No i zobaczcie, mamy na przykład cztery tysiące punkcików i wejdźmy sobie w Event Booster. No i weźmy sobie najdroższego itemka, czyli Max Min, weźmy sobie tego auga. Aha, nie stać mnie, dobra, weźmy sobie to, też mnie nie stać, to mnie stać, dobra. Wrzucamy sobie, y, booster pozwala na bezpieczne ulepszenie przedmiotów na droższy. Gdy ulepszenie się nie powiedzie, tracisz tylko walutę eventową, a przedmiot zostanie nienaruszony, czyli, czyli wiecie, o co chodzi. Wrzucacie itemek plus walutę. Jeśli nie ulepszy wam itemka, stracicie tylko walutę, nie itemek, więc myślę, że naprawdę fajna opcja. Klikamy sobie boost i uwaga, dostajemy, dostajemy C Z za sto pięćdziesiąt sześć złotych. Wow! Naprawdę mi się to podoba. Podoba mi się też animacja tego, no graficznie wygląda to naprawdę kozacko. No i uzbierajmy sobie kolejne żetony. I oczywiście mamy zdrapeczki, które możemy sobie tutaj nawet za dwa koła ustawić. Mamy generator, ale dzisiaj pobawimy się w tego boostera, bo naprawdę ciekawi mnie to, co może tutaj wylecieć. A jak otwieraliśmy już grota, to otwórzmy sobie Vadera razy pięć również. pięć takich... Aha, nie, bo ta drużyna ma już przewagę, więc jej pomóc nie możemy. Dobra, lecimy na grota, lecimy na grota, no i otwieramy go z pominięciem animacji. Mamy bardzo dużo pieniążków, więc otwieramy. Nie dość, że mogą tutaj polecieć naprawdę fajne skinki, to nabijamy sobie te punkciki eventowe i nabijmy sobie ich jak najwięcej, żeby te najdroższe itemki właśnie móc sobie wrzucić na te ulepszenie fajne. Fajnie, fajnie, że coś takiego wprowadzili, bo oprócz upgradera mamy jakby drugi upgrader. Napiszcie mi w komentarzu, widzowie, co o tym sądzicie. Według mnie kozacka opcja, bo nawet jak nie wejdzie wam taki upgrade, to wy tracicie tylko eventowe punkty, a nie tracicie swojego skina, którego zaryzykowaliście, więc naprawdę dla widzów, czy tam dla, mm, dla osób, które grają, jest to totalnie opcja na plus. No tutaj coś skrzyneczka nie oddaje.
No ale mam nadzieję, że te upgrade'y oddają. Dobra, tutaj fajnie. Tutaj dwa ziko w plecy. Dobra, myśl... O, czterysta czterdzieści złotych, bo to Factory New. Dobra, mamy dziewięć tysięcy punkcików i zobaczmy sobie najdroższy item. czterysta trzydzieści pięć. Oj, za dwadzieścia koła taki upgrade kosztuje. A dwieście trzydzieści za jedenaście, sto pięćdziesiąt sześć. Dobra, sto pięćdziesiąt sześć złotych. Wrzucamy tą C Z-kę, co przed chwilą nam ją oddało. Boostujemy ją. No i zobaczymy, czy uda się. I widzowie, niestety nie. Niestety się nie udało i straciliśmy bardzo dużo żetonów. Eee, no dobra, no dobra, no to może weźmy takiego auga. Nie, dobra, taką A W P-kę. Cyk, bazyliszek, niestety. Dobra, a takie coś. dwa czterysta, dobra, czterdzieści osiem złotych. dwa trzysta, no nie wierzę, dobra, to może taki Desolate, okej. Boostujemy sobie Desolate'a i zobaczymy, czy uda się. No niestety nie, niestety nie. Dobra, trzeba widzowie pootwierać jeszcze trochę tych eventowych skrzyneczek, bo ja chcę zupgrade'ować tą najdroższą A W P-kę, więc otwieramy na fast mode, a może akurat coś poleci. Nawet nie patrzę tam do góry. Mamy dwa koła, więc też tak dużo jakoś nie uzbieramy. No na pewno jesteśmy na minus, tak szczerze, e, w tym odcinku, ale mam nadzieję, że ten upgrade'ik, jakbym wrzucił czterysta złotych, to by oddał naprawdę fajnie. Dobra, na razie mamy tylko pięć koła. Przed nami jeszcze dwa otwarcia, jeszcze jedno i dobra. I przejdźmy teraz do ekwipunku. Mamy W Q sześć dwieście. Ej! Myślałem, że jest dużo gorzej. Myślałem, że jest zdecydowanie gorzej, a jest naprawdę dobrze, jest naprawdę dobrze. Szczególnie, że jeszcze bawiliśmy się w ten upgrade, to nie zwracało. E, jedno tylko oddało, więc naprawdę ja jestem zadowolony. Ja naprawdę jestem zadowolony. Dobra, i mamy ponad sześć koła, więc otwórzmy sobie jeszcze tych skrzyneczek grot, bo czuję, że w końcu jakiś upgrader wejdzie. U-, zbieramy sobie na fast mode tyle, że z-, żeby ulepszyć właśnie A W P-kę, a nie, bo ja ją sprzedałem. No to żeby ulepszyć najlepszego itema, który po prostu poleci z tych skrzynek. Tutaj fajnie oddaje jak na razie. Lecimy dalej. Dobrze, że jest ta opcja pominięcia animacji, że to od razu jakby, e, nie leci, tylko już mamy, od razu widzimy, ile tam, e, zarobimy bądź stracimy. No już wydałem tutaj dwa koła, tutaj słabiutko. Przydałaby się jeszcze raz ta A W P-ka w stanie Factory New. Byłoby naprawdę fajnie, bo takiego drugiego itemka to bym z chęcią sobie zupgrade'ował. No ale dobra, mamy czternaście dziewięćset, lecimy dalej, mamy piętnaście czterysta, lecimy, lecimy z tymi upgrade, z tym otwieraniem, lecimy do już, o, tu dwie stówy profitu, fajnie. Chyba polecimy już do zera, widzowie, chyba polecimy do zera, tak jak mówię, sto pięćdziesiąt złotych profitu, fajnie. D-, tu stuwa profitu, ale zaczęło oddawać. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym nowym trybie i jeśli go stestujecie, napiszcie mi w komentarzu, e, czy wam oddał ten tryb. A ja dzisiaj, widzowie, wysłałem skinki o wartości tysiąca złotych, także jeśli ktoś jeszcze nie dostał, kolejne trade bany kończą się jutro, pojutrze, po pojutrze i tak do siedmiu dni. Cały czas na bieżąco kończą się trade bany, tutaj fajna A W P-ka, więc jeśli ktoś dzisiaj nie dostał, nie bójcie się, każdy, kto wygrał, dostanie swojego skina.
Po prostu miałem tam jakieś lekkie zaległości, ale teraz już jest wszystko na bieżąco robione. Mamy dwadzieścia pięć tysięcy punktów, w ekwipunku mamy pięć tysięcy osiemset, więc naprawdę ja uważam, że jest dobrze. No i zupgrade'ujmy sobie na boosterze najdroższego skina, jakiego mamy, a jest to A W P za trzysta złotych. Proszę, żeby to siadło, bo czternaście koła punktów. O nie. No niestety nie weszło, kurde, a to za jedenaście, to za osiem trzysta, dobra. Proszę, proszę, żeby to weszło. No nie wierzę. Co jest grane? Te tańsze itemki tak siadały. Ten nie siadł. Dobra widzowie, ten tryb sobie zostawimy na kolejny odcinek. Jak będę po prostu yy, poza odcinkiem. Otworzę sobie tych skrzynek jak najwięcej. Kurde, no coś nie oddaje ten upgrade'ik, jak na razie. O Boże, ile mamy tu itemów. Dobra. Zrobimy sobie kontrakcik z tych najdroższych i zobaczymy, co uda się tutaj z tego wyjąć. tysiąc sześćset złotych. Mamy, co mamy? Uwaga, Bayonet Slaughter za trzy tysiące złotych. O kurde. Świetny upgrade'ik siadł teraz, znaczy kontrakt. Tutaj, kurde, nie wczytuje mi tych, tych, może to przez mój internet. Tutaj czterysta osiemdziesiąt pięć ziko. Czekajcie, odświeżymy sobie stronę. I dajcie mi znać, czy lubicie też takie dłuższe odcinki na kanale. Wiem, że ten nie jest jakoś y, fest długi, ale no coś tam już osiem minut trwa. Aha, to dalej nie wczytuję. Dobra. pięć stówek tu dostajemy. Spoko, widzowie. Ja uważam, że jesteśmy naprawdę na fajnym... Jeszcze do tego jesteśmy na plus. Przetestowaliśmy sobie nowy tryb. Także co? My się widzimy w kolejnych odcinkach, ale najpierw zadecydowałem, że jeszcze sobie zaryzykujemy. Zaryzykujemy sobie na cztery i pół tysiąca złotych, bo taka liczba mi się akurat podoba na lewą stronę. No i kurde, mogłem nie ryzykować, ale... Aha, dałem pięć osiemset. No ale dobra, nieważne. My się widzimy w kolejnych odcinkach. No i na razie.